Zauważyłem wczoraj.
O jak...
<laughs> Ojejku tam.
Od kiedy mi przejebał...
Ja, ale, ale ilościowo miałeś więcej.
Zobaczymy, jak bomba
No.
Dzięki kumplu za suba.
pierdolnie.
A jak wam to przeszkadza, że czasami tak ruszam ręką, to ja wam powiem, co to jest za ruch. Poprawiam sobie po prostu cojones. Że ruszam z lewej na prawą. Dzięki kumplu za streamy.
Kurwa, no i musiał ten kurwa głupek wygrać. A nie ja. Żal.
Bo Bóg jest tylko jeden. Żartuję.
No właśnie siedzę tutaj i nie wygrałem, no.
A ja mam. Mam twoje awki, awki. siedemdziesiąt euro! Czekaj, bo pieniądze dostałem.
Statraki!
No i wygrasz. Ile masz procent?
Cztery.
Wygra? Trochę cię widać tam, ale więcej jest to oko wszędzie.
No kurwa, no!
No to się nazywa... Kurde, że nie wyszło. Krzesło ci tego nie zrobiło, to zrobiła ci ręka.
Kurwa za piętnaście. Trzymajcie za mnie kciuki, proszę.
Za nalepkę, kurwa.
No i wjechał kurwa jakiś koleś z kosą.
On już tym nożem wjechał, już raz ze mną. Wygrał.
No kurwa, no!
O, ulala. No, to ja się odegram. Pieniądze! By! Sosu nie zjadłeś. Sosu nie zjadłeś, to jest wina sosu. To jest wina sosu, ej. To nie jest twoja wina, to jest wina sosu. Mi się coś zblokowało, mi nie działa w ogóle trady.
Jak przegram jeszcze cokolwiek innego, to ja wychodzę, nie?
Nie no, trochę przegrałeś dzisiaj, nie?
To przegram.
Jak się z tym czujesz? Ale jakaś kobieta napisała, żeby cię przytuliła.
Wjechał koleś kurwa za dziewięć centów mniej ode mnie. Tu mamy kurwa po trzydzieści.
Kurwa, pomógłbym ci, ale mi nic nie działa.
Dobra, ja nie gram.